Firma Hortens to jest firma zajmująca się sprzedażą kwiatów sztucznych. I zgłosiłeś się do nas w momencie, kiedy rozwoziłeś ten towar z samochodami. W tym momencie mamy magazyny internetowo, wysyłamy to wszystko paczkami, paczkomatami, kurierami, robimy sprzedaż internetową, e-commerce, więc to się bardzo mocno rozwinęło. Na końcu to zacząłeś jeszcze nawet nagrywać filmy, więc całkowicie 180 stopni wszystko się odmieniło. No i chcielibyśmy przedstawić taką krótką historię, jak do tego doszło, co się zmieniło w momencie, kiedy dołączyłeś do nas jako nasz klient.
Cała historia zaczęła się, jeśli chodzi o współpracę z Wami, od tego, że faktycznie prowadziliśmy biznes na zasadzie sprzedaży B2B manualnej, gdzie nasi kierowcy jeździli bezpośrednio do odbiorców i sprzedawali towar z samochodu, aczkolwiek z czasem trudności się zaczęły pojawiać z dostępnością ludzi, z wysokimi kosztami prowadzenia tej sprzedaży, więc postanowiłem zmienić tę filozofię firmy.